Zaczęło się? O, siema widzowie. Mam karnet. Kupiłem sobie. Dobra, na początek. Że kliknę to, jak zostawicie łapeczkę w górę. I subskrypcję, i dzwoneczek. To kręcimy. Dawno ja nie patrzę. To widzowie. O, duplikat! Uuu, fajnie. Trochę mi się zwróciła. W sumie trochę nie. Ale mam emotkę ślizgu. Mam duszka fajny. O, jeszcze sekret. Jeszcze jest. O. W ogóle widzowie, dajcie znać. U mnie jest czwartek. Czy jutro na przykład. Bo ja to dzisiaj wstawię. Znaczy jutro wstawię. Ale dla mnie ten czwartek. Czy idziecie w piątek do szkoły? Bo ja idę. Bo ja nie mam z kim zrobić. No jak chcecie, żeby były wakacje teraz, klikajcie łapeczki w górę. A żeby był blok dash, to musicie subskrypcję i wszystko. Wszystko. Wszyściutko, wszyściutko. Bo jak nie, to przecież... Przepraszam. Patrzcie. Przepraszam. No nie chcemy tutaj robić problemów. No nie chcemy. Chcecie mieć problemiki? Susiki? Wchodzimy. Nie chcę zaczekać, bo wiecie, się czeka. Dobra, to ja przychodzę na półfinał. O, nie, nie. Środek trzeba iść. Nie. Będę w dupie. Nie! Idź. Sobie tylko stałem. Taka emotka, która nie była emotką. Mieliście kiedyś taką emotkę? Emotka, która nie była emotką? Karma wraca, widzowie. Nie walcie swoich kolegów. Kolegów nie, ale takich siu. Nie, nie! Nie no. Nie mam głosu. No biegnij. Nie przejdę. Mówiłem, że przejdę. Dbynu. Jedna osoba. Szybko skacz. Bo nie z wami grałem.
No nie! Żart. Tu idziemy już. No nie, no. Szybko wychodź. Kto lubi Lavaland? Ręka w górę. Znaczy, łapyczki w górę, przepraszam. <laughs> Ręka w górę. Po co ręka w górę, jak i tak nie zobaczę. Chyba pierwszy raz będę szedł. Nie, nie przejdę tego. Dobra, walić. Wiecie, widzowie. Czekajcie, czekajcie. Tego nie było. No, to jest moja ulubiona mapa. Ona jest najlepsza. Ja ją przychodzę w 200. No patrzcie, jaki jestem. Patrzcie. Patrzcie. Ej, to nie. Co? Ale on... Miałem laga. O, no mnie... Co? Miałem laga. Laga miałem. O! Cheatuję. No. Trochę... No. Chciałem będę pierwszy. Tutaj umiemy tak. Oczywiście. Oczy... Co? Dlaczego tu? Oczywiście, że... Patrzcie, kolejna mapkę ja tu przyjmuję. Patrzcie, lecimy tur. O, patrzcie, patrz, patrz. Ja no wiem. To nie ja. Ale ja was troszeczkę oszukuję. Nie troszeczkę, tylko mocno. I chyba kończymy ten film. O, jeszcze ja się naprawdę teraz nie patrzę. <gasps> Duplikat. Ostatni raz. Teraz patrzę się. Księżniczka.
Humble Stumble, dobra. Teraz musimy... Szkoda, że jak jest emotka i jak jest trampolina, nie można... Jak... No patrzcie, jestem pro player. No, co? No, co ona robi? Dobra. No, jestem trochę zmęczony. Trochę nie. Ale zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Dlaczego? Bo ja chcę mieć dużo. Zaraz sobie wejdę w takie ustawienia. Co nie, jak macie ten, to może jak macie to wszystko na telefonie, co nie? To chyba wiecie, o co mi chodzi. Ja to gram na telefonie. Oh no! Oh no! Oh guys, oh guys, oh guys, oh guys. Some little guys. <laughs> Typie, nie lubię cię. Nie, tu, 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 tu. Widzowie. Brat mi wchodzi i kurde pierdzi i śmierdzi. Czy to już w tym nie było? Powiedz mi, bo ja się... Napiszcie mi w komentarzach. Chyba mam zablokowane komentarze. Napiszcie mi. <laughs> Ja chyba zablokowane komentarze. Widzowie, wiecie, co to Wandana? Chyba nie. To jest tylko Wandanoje. To znaczy, że Wandanoje gra.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Widzowie, widzicie? I nawet możemy na koniec sobie skrzyneczkę. Epicką skóreczkę. Ostatnia na dziś. Na dziś to ostatnia. Już możemy to kończyć. Dobra, to się kręci. Możemy to kończyć. Kończyć. Nie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję.